O, o, pelota. To jest jakiś soki, to już słyszę, to jest ta tłusta dwudziecha. Nie, a przepraszam. To nasz Włoch tutaj. Też dość tłusta dwudziecha, nie ma co. <laughs> Witam z powrotem na kanale, Kowal z tej strony. Tak jak wspomniałem, yy, maszyna jest tak świetna, że zrobię o niej dwa odcinki. Dzisiaj nią polatamy na naziemkach i co prawda miałem w planach wyciągnąć yy, te parę rund ze streama, które graliśmy tam przez dwie godziny z hakiem tym samolotem, ale no najzwyczajniej w świecie widziałem, co pisaliście na temat yy, tego, tej meszki, gdzie to był wycinek ze streama, że jakość jest po prostu chujowa, a no samolotem tym na tyle dobrze mi się gra, że bez problemu nie krępowałem się zagrać sobie nim jeszcze troszeczkę, żeby sobie nim po prostu polatać na naziemkach. I mam dla was dwie całkiem przyzwoite rundy, mi się wydaje. Do tego samolotu dostaniemy się za pomocą M trzy Gun Motor Carriage, czyli half-tracka amerykańskiego, gdzie po prostu wkleili na niego działo. I jako backup sobie weźmiemy M trzynaście Multiple Gun, Multiple Gun Motor Carriage, bo mamy tu aż dwie pięćdziesiątki, także z takim zestawem bez problemu do S B dwa U trzy się dostaniemy. W trakcie tego odcinka również y, zdobyłem dość expa tym samolotem już, o ile się nie mylę, żeby nabić <laughs> nim załogę na asa. No co prawda jest to pierwszoerowa maszyna, yy, tak, także tu szybko to strasznie idzie, ale no wciąż, no po prostu samolot robi taką siekę, że jak popatrzymy sobie tutaj na serwis record i na samoloty, to będzie on gdzieś tu jednym z, no na pierwszej stronie powinien być. S B dwa U trzy, zginąłem nim dwadzieścia razy, mamy nim ponad sto fragów, sto czternaście fragów, o ile się nie mylę, sto czternaście fragów na dwadzieścia razy tylko jak zginąłem tym samolotem. Także bez zbędnego pierdolenia o historii tego pojazdu, coś tam wspominałem w poprzednim odcinku o nim, ale w tym odcinku skupimy się tylko na naziemkach. Pokażę wam, jak się to M trzy spisuje i jak sobie tutaj z S B dwa U trzy będziemy napieprzać do naziemek. Także bez zbędnego pierdolenia przeskoczymy do pierwszej rundy. Witam w Polsce, gdzie wszystko pokryte jest lateksem, e, ponieważ pada. Także jak widzicie, wszystko się świeci jak psu jajca. Spróbuję się dostać na lewą stronę punktu C na początku i stamtąd będziemy kombinować, co zrobić dalej, bo tutaj mi się wydaje, że może jakichś flankerów będziemy mieli, a jak nie, to nawet jak tu będziemy i ktoś będzie atakował punkt C, no to powinno się zrobić tam dość przyjemnie sideshotować sobie przeciwników. Znaczy od razu powiem tak, no warunki pogodowe do latania samolotem będą dość nieprzyjemne, to na pewno. Ale S B dwa U trzy sobie z tym poradzi bez problemu. Okej, my tutaj na tej flance punktu C.
Jest, jest i po lewej. Mówiłem, że ktoś tu będzie na flance. Prawdopodobnie. Wypadł z flanki. Proszę bardzo. Także dobra, mamy pierwszego gościa. Na razie wygląda na to, że jeżeli będą przeciwnicy, to będą tam wzdłuż głównej drogi. Więc tam też się udam teraz. Jak wjedziemy do lasu, to krytycznie zmniejszamy ryzyko dostania w pierdziel od samolotu. A jest niewykluczone, że jak kogoś tutaj dziabniemy w końcu, to będzie miał dość punktów na samolot, to się będzie chciał po nas wrócić. Okej. B T pięć zniszczone. B T siedem. O, o. Widzi mnie? Widzi mnie. Działo nowego mi dziabnął, cholera. I pokrętło mi dziabnął też od... Oj, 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 oj. Jest, dorwali mnie. <laughs> Haha, że tą B T siedem chybiłem, powiem wam. Troszeczkę jestem, no, niezadowolony sam z siebie. No ale co zrobić? Wskakujemy do S B dwa U trzy i lecimy bronić punktu C. Bo wiem, warunki pogodowe. <laughs> Dramat, dramat, po prostu nic nie widać, ale trudno. Słuchaj, też samolot przeciwnika jakiś, tylko go jeszcze nie widać. I piętnastka gdzieś tutaj jest. Jest, jest i ona. Dopiero mi się wyłoniła teraz. Ale ja w pierwszej kolejności muszę zrzucić bombę. Czy nurkujemy? Bomba poszła. Mina morska! Hu, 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 hu. Mamy go! I piętnastka się do mnie tutaj ustawia. To jeszcze nic tragicznego, bo mamy pięćdziesiątkę na plecach. No gin, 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 dobra. Ale że on jeszcze może strzelać, co za oszustwo. Troszeczkę nas podziurawił. Ale rozpadł się, dobra. I piętnastkę mamy. I jeszcze latamy, więc zostało nam dość pary, mi się wydaje, żeby tutaj ponapieprzać może do jednostek naziemnych, zobaczymy. Czy ja tu widzę amfibię? To jest nasza amfibia, tak? Tak mi się wydaje. Ta, to wrak amfibii. L V T sobie tam wygląda na to, że został zniszczony. Pięćdziesiątki w ruch. O! Trochę skusiłem tutaj prawie. Zapomniałem, że latamy bardzo słabo.
Ten samolot tam to chyba nasz zestrzelony, tak, P dwadzieścia sześć. Zostało tutaj zniszczone. Dobra, teraz precyzja. Mamy i czołg następny. Zaczyna się chyba przejaśniać, troszeczkę słońce wychodzi. <laughs> Czy tutaj stał jakiś czołg? Tak jest. Hu, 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 hu. Mamy i następnego. O, o, pelota. To jest jakiś soki, to już słyszę, to jest ta tłusta dwudziecha. Nie, a przepraszam. To nasz Włoch tutaj. Też dość tłusta dwudziecha, nie ma co. <laughs> No to jeden. Mówiłem, trafienia z pięćdziesiątki wystarczą. Chyba samolot przeciwnika gdzieś tutaj leciał, nie jestem pewny. Ale D trzysta siedemdziesiąt jeden teraz może zejść na tą drugą pelotę i ją złoić. Ale chyba mu się nie udało. Tutaj żadnych pojazdów nie widzę przed punktem C. Holo, nie widzę przed punktem C, bo punkt C jest przejęty. Dobra, no to rzućmy okiem na punkt C w takim razie. Co tu się stało? Dwa pojazdy widzę, co to jest. Tego gościa powinienem od boku przebić. <laughs> No nie mogę po prostu, ten samolot to jest jakaś, no po prostu taka czysta piękność, że... <laughs> Nie na czołówę! O kurde, okej, dobra, chyba pelotą się zrespili. Tak jest. Czy to nie jest czasem L sześć? Wygląda jak czołg. A nie, to autoblinda. Autoblindę tutaj mamy. No dobra. O S dwa U Kingfisher jest po naszej prawej. Trzeba go osłonić!
Dobrze. Ty, a myślę, że z tego bym rozpieprzył B T pięć? A, nie, nie przeszło przez wieżę. Ale Kingfishera osłoniliśmy. <laughs> I zawracamy teraz, żeby dokończyć, co zaczęliśmy. Tak jest. O Jezus, ile samolotów przeciwnika. O, mój działonowy <laughs> sam tutaj krytykala założył na gościu. Tak, o. Teraz niestety wydaje mi się, że zginę. Chociaż nie! Jeszcze nie, jeszcze latamy. Następna i piętnastka została zniszczona.
Attention to the designated grid zone.
Ja nie wiem, czy gościu się na mnie ustawia, czy co robi? Chyba tak. Przeleci, spróbujemy przelecieć nisko. O, zabili mi, o, zabili mi działo nowego i w końcu mnie zdjęli. Zniszczyliśmy osiem celów naziemnych i trzy samoloty jak na razie. <laughs> I tylko przeżył dlatego, że trafił mi yy, naszego działo nowego, tak? Naszego strzelca pokładowego. Cholera, szkoda, bo już widziałem białka jego oczu. O, wow, okej, coś mu zrobiłem. <laughs> Wytrąciłem go z równowagi. A, critical hit dostałem na czymś, czyli obstawiam, że to Ki dziesięć w tym momencie padł, jej, padł mu silnik, ale już nie dostaniemy zestrzelenia, bo no bo koniec rundy. <laughs> Ale tą Ki dziesięć musieliśmy dziabnąć wystarczająco mocno, żeby coś mu się stało. Takiego, że dostaliśmy criticala po takim czasie. O, ja chcę jeszcze raz, tylko tym razem, żeby sobie nie zapomnieć. Modyfikacje i aktywujemy sobie podwójne użycie na wszelki wypadek, bo dużo lepiej się w tym samolocie bawi niż na ziemi, szczerze mówiąc. <laughs> Tracimy punkt B, więc ja już wiem, gdzie naszą minę zrzucę. Mamy też samolot przeciwnika, tylko nie wiem, co to jest dokładnie. Fuck for you, mam nadzieję, że się nim zajmie. B B jeden gdzieś tu jest, tak? Tak jest. Ale najpierw naszą minę trzeba zrzucić. Ty, ale punktu B już nie przejmują. Ha. Dobra, tu widzę coś dużego. Ta, o jeju, na tego pana na pewno zrzucamy bombę. Bomba poszła. Odlatujemy.
Okej. Samolot zniszczony. Mój tylny strzelec do czegoś napieprza, ale nie widzę do czego. I szesnaście. Ale się ustawił idealnie za ogonem. Skurczybyk, ale jaja. Ale jaja, no, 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 no. Jest, mamy i szesnastkę. Hu, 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 hu. Gdyby nie to, że tak perfekcyjnie się ustawił na mojej szóstej. No ja pierdzielę, jeszcze jeden. B A jedenaście mi się wydaje to jest, czy coś. Nie, przepraszam, ten B A sześćdziesiąt coś. sześćdziesiąt pięć czy jakoś tak. Ajajajajajaj, od pelotki to ja się tutaj chcę uwolnić raczej, także uciekamy. No to co, taki skory był za zabawa, a teraz tak odleciał sobie w pizdu? <laughs> Ej, widzicie? Tak, B A sześćdziesiąt pięć to było. Tą pelotę trzeba tu zdjąć, bo po prostu za dużo kłopotów mi przysparza już. Problem jest taki, że nie mam na nią takiego prostego przejścia. A nie, tutaj już nie ma nikogo. Ha. To skąd ta pelota tam strzela teraz? Przecież tam trup stał. O. O, o, Swordfish mnie zdjął, wow! <laughs> Haha, wysnajpił mi pilota. Gratulacje dla tego pada, wielkie brawa. <laughs> No powiem wam, że tej mapy jeszcze nie widziałem, co? <laughs> Byle nazbierać punktów naszego windykatora, bo tutaj do nie... No nie mogę się nalatać tym samolotem po prostu. Tak mi się nim fajnie lata. No czekajcie, bo gościu nam się tutaj rozgadał za bardzo. Cholera, no muszę tego typa tutaj zdjąć. O Jezus, ale przepotężny cel. Co prawda nie jest to full down tier, ale... Eee, disable radio. Nie chcę go już słyszeć po prostu. Bo spamuję bez sensu. Okej. Jak daleko tam jest? Zaraz się dowiemy. Staniemy sobie tutaj za... za krzaczkiem. siedemset. Uuu, siedemset to było mało. osiemset? osiemset to za dużo. Przydałaby się lepsza optyka w tym, ale musimy sobie radzić z tym, co mamy. Oj, mamy to. Dobrze. Oberwał. Mamy już dość punktów? Mamy już dość punktów. O, nie wiem, co robić, nie? Teraz nie wiem, co robić. Samoloty są już pierwsze. Fajnie byłoby wskoczyć.
Się z niej postrzelać, ale... No jeszcze nie zginęliśmy, więc zaryzykuję trochę bardziej. Dam szansę przeciwnikowi mnie zniszczyć, ale jednocześnie no nie odejdziemy bez walki, tak?
Allied forces have captured a zone.
O, proszę bardzo. Hello there. Boink. Dobra, to tamta strefa jest chyba pokryta. Nasi mają problemy przy punkcie B. Tak to wygląda przynajmniej. Ale ja stąd tam nic nie widzę, powiem wam. Żadnego większego problemu. Tam też nie. Tutaj też nie. No to ja nie wiem. Trzy fragi mamy. Chyba będzie pora faktycznie... O. Za mnie ktoś strzelił. Widzieliście to? Auć. To Squeezy Boy. O, dajcie mi do samolotu wskoczyć, bo za szybko to idzie.
Keep it up and victory will be ours.
Cholera. Trzy samoloty są w powietrzu już, no.
Allied forces have captured a zone.
<laughs> Chyba mają pelotę tam. A to nie pelota. Ile to by było na tyle? O wow, trafił mnie. O, ja go też, okej. No cóż. Ktoś do mnie strzela, ale nie wiem skąd. Wygląda, jakby on ich z respa? Tak, a faktycznie. Ej, no nie, no... Ja jotkuję stąd. Jotkujemy, wskakujemy do samolotu, bo tu stoję na środku jak debil i nie mogą mnie dziabnąć, nie? No, obydwa lecą na punkt C atakować. To całkiem spore maszyny. Jeden sztukas na pewno, a drugi to nie wiem, co to jest. Dobra, pozbywamy się bomby. Przedwcześnie może, ale trudno.
Zaraz się dowiemy, co tutaj będziemy mieli. Czy ten sztukas mnie widzi? Chyba nie. Chyba mnie nie widzi.
Just keep it up, and victory will be ours.
No nic. Hamulec, żeby się nie przykompresować za bardzo. Dobra. Asysta może być, nie przeszkadza mi to. Pelotek nie widzę. Tamten drugi sztukas ucieka. No, ale tego dorwiemy bez problemu, mi się wydaje. Chociaż, no nie wiem. Tu jeszcze leci coś. Następny sztukas? Tak to troszeczkę wygląda. Nie, za daleko jest. To jest w połowie drogi do lotniska. Pójdziemy raczej za tym drugim samolotem tutaj. To się przed chwilą zrespił.
Enemy forces have captured a zone.
Co to jest? O, ja wiem co to jest. Nie podoba mi się to. A nie, to jest wersja V, dobra, to nie jest wersja z dwudziestką. Dobra. Zaraz odlatujemy szybko. O, nasza francuska wersja tu jest, proszę bardzo. Uuu. Czy ja mu zepsułem silnik, że on tak wolno leci? Tak to wygląda. O, nie widzę go. Tak, gościu spadł. <laughs> Czy dziabnęliśmy go po silniku? Może być, może być. Jakby się mnie ktoś pytał, to może być. O i tak się obrócił, że nam boczek pokazał. O Jezus, dołączmy się do naszej francuskiej wersji. O tak, miniemy się tak bliziutko. Uhuhuhuhu. O, to może być zajebisty thumbnail w sumie.
Let's keep the pressure on. Victory is close.
Spawn Protecta ma gościu jeszcze. Czy tu coś mamy? Tu się nic nie zrespiło jeszcze. Chociaż nie, momencik, tutaj coś mamy. O Boże. Już nie może mieć Spawn Protecta tak długo, no nie, nie, nie ma szans, nie? Tak jest, mamy go. T dwadzieścia sześć tutaj jest. Wzbijemy się do góry.
O, i misja się skończyła niestety. Dużo krótsza była tym razem, dużo łatwiej poszło. Ale myślę, że wystarczy, myślę, że wystarczy, nie? No ten samolot po prostu, no podbił moje serce. Strasznie chciałbym mieć jego porządny model, to, to na pewno. Niekoniecznie taki, który sam bym sklejał, chociaż w sumie muszę sobie poszukać takiego modelu, bo to jest nie dość, że jedna z najładniejszych maszyn, jakie ostatnio widziałem w grze, plus to malowanie, plus po prostu to uzbrojenie. Plus jego battery rating, plus to, że low tier, high fun. No, powró- no nie wiem, nie wiem, co mam wam powiedzieć. Jak jeszcze tego samolotu nie macie, to ja nie wiem, co wy robicie. <laughs> Bez zbędnego pierdolenia, dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.